No proszę Państwa, myślę, że kto choć jakąś z Państwa ma smykałkę, ja nie mówię, że tylko do sportu, bo różne rzeczy robimy w życiu, to mówią, moją miłością to jest to i to, tak. Prawda? Czy tak jak twoja Kia Picanto powiedzmy, czy tak jak u Piotra jakieś inne auto, dajmy na to i to właśnie tak wygląda, że trudno to podzielić chyba później, bo ty, Piotrze, przecież tak naprawdę dzielisz teraz czas pomiędzy Polską a Irlandią, jak mówisz.
Dzielę czas między Polską a Irlandią. W Polsce, w Polsce nie dość, że jeżdżę, to oczywiście jeszcze muszę pracować, prawda? Więc y, dzięki Bogu udało mi się jakoś to spiąć na tyle, że, że ta moja praca zawodowa za bardzo nie ucierpiała przez te moje bardzo częste wyjazdy, a tak naprawdę od maja nie, moja walizka nie wylądowała, nie wylądowała na swoim miejscu, ponieważ cały czas jest tylko i wyłącznie przepakowywana, bo praktycznie każdy weekend rajdowy jest, znaczy każdy weekend prawie jest weekendem rajdowym, jest zajęty. A trzeba też wspomnieć, że to nie jest tylko dwa dni, tylko bardzo często jest to wyjazd w środę, a powrót w niedzielę czy w poniedziałek, więc to tak naprawdę zajmuje nie dwa dni, czyli nie weekend, tylko to jest taki przedłużony cztero-pięciodniowy czas. Więc, więc naprawdę bardzo dużo czasu to zajmuje i cieszę się, że udało mi się spiąć to wszystko na tyle, że, że wszystko się udało, z czego bardzo się bałem naprawdę na początku roku.
Powiedz mi, bo mówiłeś właśnie i mówisz o Mistrzostwach Polski, rozmawiamy o tym, co w Irlandii. Jakie załogi za wami zostały? Z kim się ścigaliście? Bo to też mnie ciekawi, z jakimi rywalami rywalizowaliście? Ilu tych rywali tak naprawdę? No bo przecież ileś tych samochodów zawsze startuje i ścigacie się z nimi, z tymi załogami.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Ileś tych załóg.
Jeśli chodzi o Irlandię, może najpierw powiem, ponieważ w Irlandii jest to bardzo ciekawa sytuacja. W Irlandii jest troszeczkę inaczej niż w Polsce, ponieważ jest oddzielna klasyfikacja pilotów i kierowców, więc pilot może zdobyć mistrzostwo, kierowca niekoniecznie, ponieważ jeżeli kierowca zmieni pilota, to automatycznie, to automatycznie pilot jest po prostu wyżej, prawda? Natomiast tak, jeśli chodzi o, o Irlandię, bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ zostały za nami głównie Mitsubishi Lancery, czyli samochody takie jak jeździmy my, N-grupowe, i tych samochodów jest około bodajże dziesięciu czy jedenastu, plus jakieś tam Subaru Imprezy.
Mhm. Te same litry, tak?
Te same, ta sama pojemność, to sama, ta sama jakby możliwość przerobienia tych samochodów, bo to są samochody tak zwane N-grupowe, czyli samochody produkcyjne przystosowane do rajdów.
Okej. Tak, tak, tak. Mhm.
Bo jest jeszcze tak zwana grupa A, która jest bardziej, bardziej rozbudowana, jest więcej możliwości rozbudowy i bardziej przystosowania tego samochodu, że ten samochód jest jeszcze szybszy. Natomiast chciałem zauważyć, że na prawie stu dwudziestu zawodników, może sto osiemnastu czy stu dziewiętnastu załóg wszystkich w Irlandii, jestem na chwilę obecną na szóstym miejscu w klasyfikacji generalnej pilotów. Więc no to jest już, myślę, że bardzo, bardzo wysoko, a być może po tym rajdzie jeszcze skoczę o jedno lub dwa miejsca.
Wow.
Więc będzie, jest prawie sto dwadzieścia załóg.
A tych załóg powiedziałeś sto osiemnaście. No właśnie, ale to nie tylko Irlandia, to nie tylko Polska.
Ja mówię, znaczy jeśli chodzi o Irlandię, głównie jeżdżą Irlandczycy, część Anglików, natomiast jeśli chodzi o załogi spoza, spoza powiedzmy wysp, przyjeżdża na pewno jeden, zresztą ścigał się w naszej klasie, jeden człowiek przylatywał ze Stanów Zjednoczonych, Patsy i przyjeżdżał bodajże ktoś z Niemiec.
Mhm. Irlandczycy. Mhm.
Więc głównie są to mistrzostwa, mówię, takie narodowe.
Mhm.
Natomiast oczywiście spoza, spoza, spoza kraju również przyjeżdżałem, no a ja z Polski.
A Łukasz, Cza- a Łukasz Czapnik pod banderą irlandzką? Polską.
Nie, nie, Łukasz jeździ z flagą polską, więc my, my przede
No właśnie, o to mi chodziło.
Tak się pochwalę też, że miałem okazję z Piotrkiem w tym roku jechać, wybrać się do Irlandii, no i zupełnie rajdy wyglądają tam inaczej niż w Polsce.
wszystkim...
Tam już nawet y, można startować tak od czternastego roku życia.
Dokładnie, dokładnie.
Już od czternastego.
Już od czternastego roku życia i nawet jeżdżą młode dziewczyny.
Mhm. Damian, to powiedz mi w takim razie, bo my tu przed wejściem do studia już mówiliśmy, ja już wiem, jaki ty, który ty jesteś rocznik, a to od którego roku życia wystartowałeś po raz pierwszy w rajdach? W rajdach w ogóle zacząłeś startować najpierw, czy
Najpierw startowałem jako pilot, no tak trochę to było nielegalnie, bo z tego co pamiętam można było startować od szesnastego roku życia. Ja już jako pilot jeździłem od czternastego. <laughs>
do kogo kierowałeś wtedy?
To były wtedy tutaj załogi ze Skierniewic. Najczęściej był Przemek Pęszko. Pamiętam, że jechałem z Michałem Brzozowskim, z Piotrkiem Połciem jeździliśmy. No i tak chyba na tyle tutaj z okolicy.
Tak. Przesiadłeś się za kierownicę.
Tak. Pierwszą moją rajdówkę kupiłem przed osiemnastym, przed osiemnastymi urodzinami. Była ukryta w garażu.
Czyli taki prezent na osiemnaście.
Na osiemnastkę, tak, dokładnie. Odebrałem prawo jazdy i dwa tygodnie później wystartowałem w pierwszej rundzie Mistrzostw Okręgu Łódzkiego. Zupełnie nie znając samochodu, zupełnie nigdy nie jeżdżąc samochodem rajdowym po odcinku. No i wtedy pamiętam, zajęliśmy trzecie miejsce w klasie, co było wielkim zdziwieniem.
Super. Rodzice wiedzieli, że startujesz?
Tak, tak, rodzice, rodzice zawsze trzymali kciuki, tata zawsze był przy mnie na rajdach, pomagał na serwisie.
Wszystko było dogadane, tak? <laughs> Mhm. Czyli ile lat już jeździsz?
Osiem lat, osiem dziewięć lat. Jako kierowca, tak? Dobrze liczę?
Tak.
Jeżeli dobrze liczę, to osiem lat.
No, zrobienia prawa jazdy chyba, tak?
Tak, od, od dnia prawo jazdy tak naprawdę już siedzę w rajdówce.
A z pilotem Jackiem Wasilewskim od jakiego czasu?
Tu też jest cieka- tu też jest ciekawa historia, bo Jacek był moim konkurentem. Pewnego dnia obaj sprzedaliśmy rajdówki i stwierdziliśmy, że kończymy z tym. No ale nie wytrzymaliśmy zbyt długo, bo tylko miesiąc czasu. Trzeba było coś w życiu robić.
Mhm.
Zaproponowałem Jackowi, że no wracamy do rajdów i wsiada do mnie na prawy fotel. Jacek się bardzo ucieszył i jeździmy już razem trzy lata, pełne trzy sezony. W Mistrzostwach Południa i w Mistrzostwach Śląska, no i w tym roku pierwszy sezon, gdzie pojechaliśmy Mistrzostwa Polski.
I się udało.
I się udało.
Tak jest. No i jak rozumiem, na przyszły sezon znowu jazda będzie.
No, przyszły sezon na razie jest pod znakiem zapytania, no bo tak jak już Piotrek powiedział wcześniej, no rajdy wymagają bardzo dużego budżetu. Prowadzę rozmowy ze sponsorami, no ale wiadomo.
Czyli rozumiem, że państwo, którzy słuchają w Na Sportowo, a może ktoś byłby chętny, żeby wspomóc tutaj kierowców, to się uśmiechacie. I pilotów oczywiście.
Oczywiście, że pilotów też, bo piloci też potrzebują.
<laughs> Na wyjazdy, starty i tak dalej.
Zgadza się, tak jest. Tak, bo ja tutaj właśnie wiadomo, że możemy porównywać, bo są sporty i sporty, prawda? Ja cały czas rozmawiam a to ze sportowcem, który gdzieś walczy, powiedzmy, który kopie piłkę, który gra w siatkówkę i sami doskonale widzimy, jak wygląda to z tym budżetem, prawda? Niektóre sporty są dotowane bezpośrednio gdzieś tam z jakichś instytucji miejskich, inni poszukują sponsorów, tak jak chyba bardziej wy poszukujecie sponsorów spoza miast. Damian jest skierniewiczaninem, Piotrek też, tak?
Również, tak, oczywiście.
Dokładnie, ale gdzieś tam powiedzmy sponsora macie z Warszawy, z Łodzi, czy nawet z zagranicy w ten sposób?
No, mój główny sponsor, jak widać, jest ze Skierniewic.
Może tam.
Tutaj bardzo dziękuję, że mi zaufał w tym sezonie. Dokładnie mam też sponsorów z całej Polski, mam sponsorów z Tarnowa i to nawet czterech. No i tak jakoś dopinamy ten budżet, żeby się bawić i walczyć, tak?
Aczkolwiek, tak jak mówisz, nie wiadomo, co będzie w przyszłym sezonie, tak jak tu Piotrek też powiedział, tak?
Tak, dokładnie. Ja też jeszcze nie podjąłem decyzji, co będzie z przyszłym sezonem, ponieważ tak naprawdę mimo że już mamy te tytuły, to, to chciałbym to już wszystko już zakończyć i wtedy na spokojnie pomyśleć, co zrobić. Myślę, że nie wykonam już tak ambitnego roku, ponieważ naprawdę wykończył mnie i psychicznie, i fizycznie.
Mhm. No ale masz tytuły.
Mam tytuły, tak, dlatego ja chciałem chociaż raz coś takiego, <laughs> czegoś takiego dokonać, bo, bo, bo to jest naprawdę niespotykane.
To szkoda.
Natomiast zobaczymy. Ja na pewno, na pewno nie, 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 nie siądę na laurach i nie siądę przed telewizorem czy przed kominkiem <laughs> w kapciach i patrzę, jak...
I będziesz patrzył, jak kolega Boncela jedzie tutaj z kolegą Wasilewskim.
Nie, przecież nie wytrzymał.
<laughs>
Naj, najlepsze w tym wszystkim jest to, że to jest ten moment taki, kiedy jesteśmy bardzo zmęczeni, jesteśmy wykończeni tymi startami, tymi wyjazdami, tymi rozłąkami. Tak naprawdę przychodzi moment, że jest, jesteśmy miesiąc w domu, tak jak ja przynajmniej tak mam, ja jestem miesiąc, półtora w domu i nagle zaczyna mnie nosić.
Mhm, mhm.
Ja wiem, że po prostu muszę coś zrobić. Ja potrzebuję tej adrenaliny, potrzebuję tego wyjścia i tak naprawdę, gdybyś powiedział, jedziemy na rajd, to ja bez zawahania po prostu wsiadam, jadę i, i, i wiem, że tego mi będzie mi brakowało za miesiąc czy półtora i mogę wtedy podjąć pochopne decyzje.
Aha. To znaczy?
<laughs> Pochopne decyzje, czyli znowu zrobić sobie bardzo ambitny sezon. Chociaż mam nadzieję, że, że, że będę, że głowa wygra i ten mój rozum, będę musiał po prostu wrócić do tego i przypomnieć sobie, jak to było. Natomiast tak, na pewno będę jeździł, na pewno nie siądę na laurach, będziemy jeździć, zobaczymy co. Czy może coś dalej, być może coś poza Polską. Chciałbym bardzo pojechać Rally Legends San Marino we Włoszech. Troszeczkę Włochy nas bardzo tak nęcą, jeśli chodzi o Piotra Zalewskiego i Porsche, bo jest to bardzo ciekawe. Przede wszystkim chcieliśmy spróbować czegoś nowego, zupełnie czegoś innego. A co będzie, zobaczymy. Mamy świeżo zbudowany samochód, samochód, który musimy troszeczkę poprawić jeszcze w sezonie zimowym przed, przed kolejnym nowym sezonem dwa tysiące dwudziestym czwartym. Natomiast jest to świetna baza, żeby, żeby móc walczyć gdzieś w Europie.